Strata, największą stratą, jakiej człowiek może doświadczyć, to jest strata bliskiego człowieka, członka rodziny albo kogoś, kto jest bardzo ważny. Strata związana ze śmiercią, z odejściem kogoś z tego świata. Jeśli w życiu uświadamiasz sobie, że mogłeś coś zrobić inaczej, że ileś lat temu mogłeś podjąć inne decyzje osobiste, zawodowe, twoje życie mogłoby wyglądać inaczej. I to również jest swego rodzaju strata, ponieważ gdybyś podjął inną decyzję, na przykład mając tą wiedzę i tą świadomość dzisiaj, byłbyś gdzieś indziej, czyli coś straciłeś. Każda strata potrzebuje zostać zauważona, zaakceptowana i opłakana, czyli to potrzebuje być przetransformowane w formie żałoby, a dopiero potem możesz, korzystając ze swoich zasobów, pójść dalej. Pójść dalej związane jest z transformacją. Jeśli nie przetransformujesz emocji, które się pojawiły w tobie, które zadziałały na twoje ciało w okresie, kiedy doświadczałeś tej straty, być może jak mówię o śmierci i umieraniu, to w tym czasie, kiedy się coś z tym człowiekiem działo, a w tym czasie, kiedy ty podejmowałeś jakąś decyzję odnośnie swojego zawodu, na przykład odnośnie swojej edukacji, i to może było kilkanaście lat temu, może nawet kilkadziesiąt lat temu, to ile razy tobie się pojawiło takie gdzieś z tyłu głowy albo na takie moje zapytanie, co byś zrobił, gdybyś miał znowu 18 lat, jeśli cokolwiek się tam w tobie pojawia, jeśli jest jakiś żal, jakieś poczucie, że mogło być coś inaczej, to z tym są związane emocje, ponieważ nawet jeśli sobie nie zadawałeś tych pytań tak logicznie, tak celowo, tak jak ja to zrobiłam, zadałam tobie pytanie, zadałam to pytanie najpierw sobie, żebym mogła je zadać tobie i osobom, które mnie słuchają. Więc wtedy coś się w człowieku pojawia, tylko to są odczucia i to są emocje, które tak naprawdę idą przez lata, ponieważ po tamtej decyzji się pojawiła jakaś kolejna droga zawodowa, jakiś twój scenariusz się na życie napisał po prostu. I w tym życiu się zadziały różne rzeczy. I jeśli to było samo szczęście, to pewnie Nic to pytanie w tobie nie uruchomi. Albo po prostu odpowiesz sobie, no nic bym nie zmieniła, wszystko było dobrze. Natomiast jeśli cokolwiek to w tobie porusza i czujesz takie poruszenie w sobie, to być może właśnie jakieś emocje są z tym związane, bo za każdym razem, kiedy ty jesteś na tej swojej ścieżce zawodowej, osobistej i coś tam jest nie takiego, w którym ty się po prostu źle czujesz, w którym masz poczucie, że to coś nie jest tak, to w jakiś sposób podświadomy się to dzieje, że w jakiś sposób człowiek wraca do tego zdarzenia, gdzie się po prostu wybrało taką konkretną ścieżkę. I wtedy jest coś takiego, a gdybym jednak zrobiła inaczej, bo miałam tam jakiś inny pomysł, a gdybym zrobił inaczej, albo może były jakieś różne pomysły, a się wybrało ten konkretny. I jeśli jest tak, że ty dzisiaj sobie coś uświadomiłeś, że po prostu nie mogło być inaczej na przykład, bo nie miałeś takich zasobów wiedzy, świadomości jak dzisiaj, że no nie mogłeś wybrać czegoś innego, że to było najlepsze wtedy. To jest dobre rozwiązanie, dobre remedium, natomiast tylko w części, bo tak naprawdę w sercu, gdzieś w środku jakaś część człowieka opłakuje to, kim się nie mogło stać, i gdyby się wybrało tą ścieżkę inną, bo to jest trochę też tak, że się wtedy w jakiś sposób idealizuje wybór tej innej drogi. No bo ja tutaj doświadczyłem, doświadczyłam, doświadczyłeś czegoś trudnego i w tym momencie, kiedy się te trudne jakieś sytuacje zadziewają, to w jakiś sposób, tak jak mówię, z poziomu podświadomego się wraca, a może tam po prostu byłoby lepiej. I to w jakiś sposób również te emocje może potęgować. A w momencie, kiedy nie odwrócisz od tego głowy, albo jeśli czujesz, że to w jakiś sposób się pojawia i wraca, jesteś w stanie spojrzeć do tyłu, jesteś w stanie w jakiś sposób się spotkać ze sobą samym z tamtego czasu, usiąść i pomyśleć na przykład tak hipotetycznie, to jakby tam było, to pójść w to wyobrażenie, to jakby to było, gdyby się poszło tym wariantem na przykład jakiś, albo jeszcze tym innym, albo kolejnym. I nawet puszczenie wodzy fantazji to jest wizualizacja, to jest wyobrażenie sobie czegoś. Natomiast po takim pozwoleniu sobie, żeby tam pójść, to potrzeba wrócić do siebie, do tego, którym się jest teraz, dzisiaj. I po prostu pożegnanie tych wizji. Pożegnanie, przetransformowanie. Jeśli tam się pojawiają jakieś emocje, tęsknoty za czymś na przykład, jakiegoś cierpienia, że tam nie możesz być, poczucia tego, bycia z tym na chwilę.
I dopiero potem tak naprawdę można iść dalej, żeby czerpać z tych zasobów wszystkich, których się ma, bo z zasobów dzisiejszych i z tych wszystkich swoich doświadczeń można wyciągać skarby, bym powiedziała, bo skoro przetrwałeś wszystkie swoje trudne wydarzenia w życiu, to znaczy, że masz w sobie jakąś siłę, jakąś moc, coś, co sprawiło, że ty przetrwałeś te wszystkie, wszystkie chwile. Czegoś doświadczyłeś, czegoś się nauczyłeś na takim polu edukacyjnym, na takim polu zawodowym, na polu osobistym. Jeśli zerkniesz na to, czego się nauczyłeś, to to tworzy zasób. Pod jednym warunkiem, że nie masz w tym ogromnego ładunku emocjonalnego nieprzetransformowanego. Więc kiedy przetransformujesz, opłaczesz to, kim mógłbyś być, gdzie mógłbyś być, gdybyś podjął inne decyzje. A co za tym idzie, jeśli przetransformujesz też emocje, to, co się zadziało w ciągu twojego życia, co było trudne, to dopiero w tym momencie możesz naprawdę czerpać ze wszystkich zasobów z tego życia, jakie masz. Z zasobów osobistych, edukacyjnych, zawodowych, relacyjnych, damsko-męskich, damsko-damskich, męsko-męskich, zawodowych, ze wszystkiego możesz czerpać. Natomiast jeśli pod jakąś sytuacją i jakimś zdarzeniem tam jest poczucie, że tam było źle i trudno, a ty nie miałeś takich umiejętności, takiej wiedzy, jak to zrobić, żeby emocje, które się po prostu pojawiają za każdym zdarzeniem w życiu, no a te, które są mocno nieprzyjemne, po prostu zapisują się w ciele, ponieważ człowiek jest w ciele i doświadcza jakiegoś zdarzenia. Więc jeśli to przetransformujesz, to to jest coś, co możesz zacząć wykorzystywać i budować swoją jakąś przyszłość. I oczywiście to już nie będzie ta sama przyszłość, którą mógłbyś zbudować, gdybyś podjął jakieś decyzje ileś lat temu. To nie jest to samo. To jest już inaczej. Natomiast ty jesteś też inny, masz inne doświadczenia, masz swoje zasoby. Ja jestem przekonana, że każdy ma w swoim życiu, w swojej puszce Pandory, w swojej takiej skrzyni własnych, osobistych tajemnic, zasobów, Wszystkiego tego, co człowieka tworzy, ma również do tego klucz, żeby do tego dotrzeć, do tego, co jest takie cenne, co jest wartościowe, a to, co jest trudne, to, co przynosi, to, co jest jakąś słabością, to, co sprawia tobie trudność, to jest coś, czym trzeba się specjalnie opiekować, bo nikt nie jest idealny. Jesteśmy jako ludzie idealnie nieidealni, więc każdy ma w sobie coś takiego, taki klucz do swojego własnego skarbczyka, bym powiedziała, skrzynki, kuferka, skarbczyka. I możesz sobie to wyobrazić jako taką skrzynkę z jakimiś skarbami, z złotem, z diamentami, z pieniędzmi, co tam na ciebie działa, to możesz sobie wyobrazić, że jesteś właśnie taką skrzynką, która jest zamknięta, ty do niej masz swój własny osobisty klucz. I czasem to jest tak, że wystarczy jakaś technika, jakieś narzędzie, jakiś coś, co przeczytasz, coś, o czym się dowiesz, co tobie pomoże do tego dotrzeć. A czasem jest tak, że warto poprosić kogoś o pomoc, jeśli gdzieś tam się nie umie znaleźć tego zamka do swojego własnego skarbca. Po to jest też właśnie taka mnogość oferty na rynku rozwoju osobistego, doradztwa zawodowego, coachingu, terapii. Ja kiedyś w ogóle nie miałam takiej świadomości, że tego jest aż tyle. Od właściwie 4 lat poznałam już dosyć sporo z tej przestrzeni i naprawdę warto sobie robić takie prezenty, jeśli czujesz, że coś takiego jest, że może byś tego potrzebował. Ja oczywiście zapraszam zawsze do siebie i życzę owocnego pożegnania, bo za każdym pożegnaniem jest powitanie siebie nowego w innym miejscu w życiu, gdzie może być pięknie, jeśli sobie powiesz, że tak może być. Pozdrawiam.